Witajcie w Smak Sztuki.
Witajcie. Teraz chcemy się z Wami podzielić drugim zielonym produktem, który ma zbawienny wpływ na nasze zdrowie i jest to chlorella. Chlorella pyrenoidosa. Jest to jednokomórkowy glon słodkowodny, który ma niesamowite zdolności. Po pierwsze, na swojej ścianie komórkowej wyłapuje metale ciężkie, dioksyny, rozmaite trucizny i wyprowadza je z naszego organizmu, więc jej główne działanie to jest odtruwanie. A po drugie jest źródłem bardzo łatwo przyswajalnego białka, które się przydaje naszym komórkom. I jeszcze, co bardzo ważne, jest to roślina, bo jest to roślina, wprawdzie jednokomórkowa. Nie sugerujcie się wielkością tych <laughs> tableteczek, bo to nie jest wielkość pojedynczej komórki chlorelli. I właśnie, co jest ważne, jest to roślina, która ma najwięcej chlorofilu ze wszystkich roślin. I dlaczego to jest ważne? No, chlorofil, jak pewnie wiele osób wie, spełnia taką rolę odtruwania i też likwidowania nieprzyjemnych zapachów. Jeśli chodzi o białko, to każdy organizm potrzebuje łatwo przyswajalnego białka. Ale to, co my w tej chlorelli bardzo cenimy, to jest właśnie jej rola w odtruwaniu organizmu. Wiele chorób powstaje właśnie z tego, że organizm przeciążony nadmiarem toksyn, których nie potrafi usunąć ani wątroba, ani nerki, ani też przy pomocy potu nie da się wszystkiego usunąć, zaczyna je gromadzić w różnych miejscach i z tego rodzą się rozmaite choroby. Jeśli mamy słabszy na przykład powiedzmy układ stawowo-kostny, to gdzieś tam zaczynamy mieć sztyw-, sztywność w stawach, jakieś bolesności, jakieś zwyrodnienia. U innych osób idzie to w cukrzycę, w rozmaite uczulenia. Generalnie co człowiek to historia. Natomiast zauważyliśmy, ponieważ my spożywamy tą zieloną żywność już od dwóch i pół roku, że poprawiło się bardzo wiele funkcji w naszych organizmach. I na przykład u mnie, to tak jak wspomniałam o stawach, było też uruchomienie stawów. Czasami jak człowiek wstaje rano i czuje się sztywny albo nie może się schylić do własnych butów, żeby je zawiązać, to zaczyna się rodzić taki, taka refleksja, że coś jest nie halo. I właśnie chlorella jest takim produktem, który jest po prostu jedzeniem, który przez odtruwanie naszego organizmu sprawia, że cofają się różne procesy chorobowe i zwyrodnieniowe. Będziemy o tym więcej opowiadać, może zajmując się konkretnymi jakimiś dolegliwościami. Natomiast nie to jest najważniejsze, jakie mamy choroby, co nam dolega, tylko to, że regularnie spożywając, czy to w postaci właśnie takich tableteczek, których warto jest zjeść co najmniej dwadzieścia dziennie. I nie jest to suplement diety, nie jest to lekarstwo, z niczym to nie koliduje. To jest właśnie w takiej formie sprasowane te jednokomórkowe glony słodkowodne, czyli chlorella pyrenoidosa. I spożywając to regularnie sprawiamy, że nasz organizm zaczyna dawać radę. Zaczyna dawać radę sobie, regeneruje się, odnawia i mamy z nią, nim znacznie lepszą współpracę. Więc jeżeli jesteście ciekawi smaku, działania, więc większej ilości informacji dotyczących czy to soku z młodego jęczmienia, czy chlorelli pyrenoidozy, to zapraszamy do nas, do Smak Sztuki.
Piszcie w komentarzach pytania, to nagramy film taki szczegółowy jeszcze bardziej na temat właściwości.
Dokładnie. Będziemy się starali odpowiadać właśnie na konkretne pytania
To jest dopiero pierwszy film z serii o właśnie produktach takich zielonych i chcemy się dzielić naprawdę rzetelną wiedzą na ten temat.
i doświadczeniami. Też co jest fajne z chlorellą, jeżeli ktoś lubi smak pestek dyni, bo ona ma właśnie taki podobny smak, to bardzo warto takie właśnie małe groszki ssać po prostu w ustach, ponieważ one i poprawiają stan śluzówki w ustach i na przykład likwidują często bóle gardła, ponieważ to, czego jeszcze nie powiedziałam o chlorelli, to to, że ma bardzo silny antybiotyk, który się nazywa chlorellin, który jest mocniejszy niż antybiotyk też naturalny zawarty w ząbkach czosnku. Do tego nie pachnie tak brzydko jak czosnek, więc ssając tabletki chlorelli możemy też wpłynąć na infekcję gardła. Mała rzecz, a cieszy. Zapraszamy.